Cześć! W poprzednim odcinku pokazałem Wam e, fajny plugin e, o nazwie Metaplugin, w którym mogliście uruchamiać dowolne wtyczki, aplikując im środowisko wyż- wyższej częstotliwości, e, tak zwany oversampling. A teraz pokażę Wam jeszcze ciekawszą rzecz, czyli prosty sposób, jak możecie testować swoje pluginy saturacyjne lub dowolne inne pod kątem harmonicznych i pod kątem aliasingu, czy one mają wewnętrzny oversampling, czy nie. Jeżeli nie, no to po prostu możecie to sprawdzić organoleptycznie za pomocą takiego testu, który sobie zaprojektowałem w swoim programie. Taki test możecie sobie zaprojektować w, również w swoim programie. Jest to bardzo proste, wystarczy uruchomić wtyczkę, która będzie Wam wygenerować jakiś sygnał, najlepiej sinusoidalny. Zautomatyzować tą wtyczkę tak, żeby generowała sinusoidę od niskich częstotliwości do bardzo wysokich, aby te harmoniczne również przesuwały swój, swoją granicę symetrycznie razem z tą podstawową falą. Wtedy będzie widać, które z tych harmonicznych wychodzą poza zakres częstotliwości próbkowania i wracają do przestrzeni słyszalnej jako, jako odbicia, ale już nie zestrojone z tym podstawowym sygnałem. To później fajnie widać na wizualizacji. Dobra, to przejdźmy do programu. Ok, dla mojego testu ustawiłem sobie tutaj dwa okienka, spektroskop i spektrogram. Teraz pokażę Wam ten sygnał testowy, który wygenerowałem tą wtyczką MOscillator. To jest darmowa wtyczka, którą możecie pobrać ze strony Meldaproduction Audio. Teraz Wam pokażę, jak wygląda sygnał testowy. Tu widzicie falę podstawową. On sobie biegnie gdzieś mniej więcej ustawiona jest od trzech kiloherców do dwudziestu dwóch kiloherców. Ok. No więc tak, mam tutaj ustawione do testu sporo wtyczek, których używam, ale dla tego filmiku pokażę Wam tylko na przykładzie dekapitatora i odpalonego w częstotliwości czterdzieści cztery przecinek jeden kiloherca. Dość duża saturacja ustawiona na siedem. Teraz będziecie widzieć tą falę podstawową plus harmoniczny, który on wygenerował i aliasing, który pojawi się tutaj w paśmie słyszalnym. Jak widzicie, tutaj się już odbijają te fale, ale one były dosyć wysoko, więc one się już wygasiły. Natomiast ta pierwsza harmoniczna jest dosyć silna. Jak widzicie tutaj ona sobie buszuje w pętli w paśmie słyszalnym. Na poziomie minus pięćdziesiąt cztery decybele to jest już sygnał bardzo słyszalny.
I to jest zjawisko aliasingu, które jest efektem odbicia się tej pierwszej bardzo mocnej harmonicznej. No i ono tak, tak się odbija od, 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 kraju, od skrajów pasma, powodując nam tutaj taki cyfrowy szum, który jest nijak zestrojony z muzyką. Teraz Wam pokażę tą samą wtyczkę uruchomioną tylko w dwukrotnie wyższej częstotliwości próbkowania wewnątrz pluginu MetaPlugin. Te same ustawienia saturacji, ten sam poziom i tak dalej. No i obserwujemy. Podstawowa fala, pierwsza harmoniczna, druga, trzecia, czwarta. Nas interesuje głównie ta pierwsza harmoniczna, bo ona jest najmocniejsza. Jak widzicie, ona całkowicie została wygaszona, zanim weszła w słyszalne pasmo praktycznie. Sygnał jest czysty. Ta sinusoida sobie spokojnie tutaj solo. Zróbmy jeszcze ostatni raz test wtyczką bez oversamplingu. Jak widzicie, odbita fala sobie w pętli pracuje w naszym paśmie, w naszym paśmie słyszalnym. Jako dodatkowy pokażę jeszcze Wam darmową wtyczkę I V G E. To jest też taki symulator saturacyjny. Według moich testów bardzo małe odbicia są w paśmie słyszalnym pierwszej harmonicznej. No i wygląda to tak. Jak widzicie, ta pierwsza, najmocniejsza harmoniczna jest praktycznie niesłyszalna. Sygnał podstawowy jest solo. Pamiętajcie, że taki test możecie sobie wykonać w dowolnym programie. Wystarczy, że stworzycie krzywą automatyki dla częstotliwości fali. No i zapakujecie tam dowolną wtyczkę i wizualizację. Wtedy będziecie widzieć wszystkie te harmoniczne, które generują wtyczki i również ten aliasing, który, który jest tutaj najważniejszy. Dajcie znać, jak Wam poszło, jakie wtyczki u Was wykazały aliasing przy czterystu cztery i jeden kiloherca. Dzięki serdecznie, do usłyszenia i zobaczenia w następnym filmiku. Cześć, pa!